Witam serdecznie w tym bardzo słonecznym, upalnym wręcz dniu, zapraszając na najbliższą celebrację eucharystyczną w kościele świętego Stanisława Kostki. Przed nami, Szanowni Państwo, czternasta niedziela zwykła w ciągu roku kościelnego. Teksty biblijne mówią o rozesłaniu uczniów. Zadanie głoszenia dobrej nowiny, radość ze zdobywania nowych wyznawców, bo oto siedemdziesięciu dwóch posłanych wraca z informacją, iż ulegają im duchy, iż mogą uzdrawiać, a wszystko to dzieje się w imię Chrystusa. Jest to odwieczne zadanie Kościoła, który posyła nie tylko swoich urzędowych świadków wiary, czyli kapłanów, ale także każdego z nas na mocy powszechnego kapłaństwa Chrystusa. Jesteśmy zobowiązani, niejako zobligowani do świadczenia i dawania świadectwa poprzez swoje życie, przykład i słowo. To, co powiedział Chrystus, będziemy znakiem sprzeciwu i jesteśmy znakiem sprzeciwu. Nie wszyscy nas zaakceptują, nie będzie owego symbolicznego przyjęcia w gościnę, ale tam, gdzie odrzucą słowo Chrystusa, dobrą nowinę, mamy nie pozostawać, lecz wyjść na drogę i strzepnąć ów proch, aby dać dowód tego, że dobra nowina i słowo Chrystusa, czyli prawda o Bogu, została przez kogoś świadomie odrzucona. Nie jest to kwestia dyskryminowania ludzi, nie jest to kwestia używania argumentu strachu, wręcz przeciwnie. Dawanie szansy każdemu, aby poznał możliwość zbawienia poprzez naukę Chrystusa. Najważniejsze jest to, iż jak powiedział nauczyciel, nasze imiona będą zapisane w niebie ze względu na trud, poświęcenie i oddanie mu życia. Nie chodzi o tę zwykłą ludzką satysfakcję głoszenia chwały ludzkiej lub otrzymywania pokłonów od tych, którzy są naszymi słuchaczami. Chodzi o to, iż jesteśmy w wielkim pochodzie dziejów ludzi, którzy od dwudziestu jeden wieków głoszą słowo Zbawiciela. Tak jak posłał siedemdziesięciu dwóch, tak dzisiaj posyła również i każdego z nas, byśmy nieśli słowo wyzwolenia, prawdy i słowo, które doprowadzi nas do poznania największej tajemnicy uniwersum, jaką jest Bóg. Na te rozważania zapraszam serdecznie w najbliższą niedzielę. Pozdrawiam, ksiądz Jacek Stasiak.